O, dobra. Moi drodzy, to szybka sprawa tutaj z tą grochóweczką. Przyjechałem się na Kaszuby troszeczkę odpocząć. Jutro też pojadę, bo jutro ma być cieplej, tylko że jutro akurat tak się składa, że być może do innej miejscowości. Może Wieżycę odwiedzę. Czekajcie, zobaczcie, czy się nagrywa. Nagrywa się, dobra. Mleczko oczywiście, standardowo. Fajne, schłodzone. Boróweczki kupiłem na drugie śniadanie. Wafelki, kawka będzie. Na drugie śniadanie będzie też fasolka. Ona co prawda jest bardzo niezdrowa, ale jest pożywna. Już tam będzie bez tego boczku. Nie chce mi się tego wszystkiego ogarniać. Moi drodzy, no i tak jak przyobiecywałem, grochóweczka żołnierska. Chciałbym pozdrowić Włóczykija z tego kanału, bo właśnie przed chwilą mi tam coś wyskakiwało. Ja mam problem z internetem. Coś mi wyskakiwało, że on coś tam wstawił, jakiś filmik. Prezentował jakieś racje żywnościowe żołnierskie. Dobra, moi drodzy. Taki garnuszek dzisiaj weźmiemy. O! Zapomniałem wziąć z domu, co ostatnio miałem taki pojemniczek specjalny na te moje posiłki, żeby przerzucać z patelni i z tych garnków. No ale to już trudno. O, super sprawa, moi drodzy. Tutaj od razu mam już taki worek przygotowany na śmieci. Ja muszę uważać, żeby go za bardzo nie zmoczyć. A chociaż jeszcze reklamówka gdzieś tam była w plecaku. Okej. Dobra, moi drodzy, ja już włączam kuchenkę. Nie przynudzam. Wziąłem ten plecak dzisiaj, znowu ten wojskowy, co ostatnio poległem z nim, dlatego wróciłem do domu. Troszeczkę się podleczyłem, plecy podleczyłem, stawy podleczyłem. Poleżałem, poleżałem, <laughs> posiedziałem w domu i stwierdziłem, że szkoda urlopu, mówię, ruszam dalej, ruszam dalej. Wziąłem ten sam plecak, co prawda, bo on jest duży, fajny i o połowę mniej rzeczy wziąłem, czyli tam jest już lżej o wiele, tak? O wiele lżej, a przy okazji tam można tak sobie po prostu wszystko wrzucać jak leci. Kuchenkę, jakiś ręcznik, tam jakieś pieczywo czy coś, to można sobie tak po prostu wrzucać, nie trzeba tam się specjalnie nad tym zastanawiać. Bo to takie tylko podstawowe rzeczy na jeden dzień, moi drodzy. Może zostanę tutaj na noc, ale raczej nie, raczej wrócę tym najpóźniej 19:16 będę jechał w kierunku lotniska. Tam mam od razu tą 120, czyli tą 120 będę mógł sobie ogarnąć, bo ostatnio jechałem aż do, moi drodzy, ostatnio, czekajcie, ja sobie chyba doleję trochę wody. Ostatnio jechałem do Wrzeszcza. Później się okazało, że musiałem się przesiąść, bo sobie kupiłem taki bilet do Gdańska z możliwością przesiadki. Żona dzwoni, ale nie będę teraz odbierał, bo będę musiał ten filmik przerwać, a nie mogę teraz przez tą kuchenkę przeskakiwać, bo się zaraz tutaj poparzę coś. Się boję tego gazu troszkę, moi drodzy. Także jechałem ostatnio tą kolejką, co wracałem, co poległem na polu bitwy do Wrzeszcza. Później czekałem na kolejkę, żeby dojechać do Gdańska i tramwajem jechałem, także w sumie lepiej sobie po prostu kupić bilet do portu, bo mi wyjdzie mi po prostu z 3 zł taniej. Wysiądę w porcie lotniczym, a z portu już mam za darmo, bo ja mam tam tą odznakę złotą, czyli na autobusy już mam tam, na tramwaje mam za darmo. Także wieczorem na pewno będę wracał, najpóźniej tym 19:16 i będę wieczorem, późnym wieczorem w domu. Podejrzewam, że około 21 już będę w domu, moi drodzy. Moi drodzy, jeszcze raz, Filipka Włóczykija pozdrawiam. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Polecić oczywiście, polecić, tak jak wcześniej wspominałem, taki sposób spędzania wolnego czasu. To nie jest takie moje widzi mi się, ja sobie już to wcześniej zaplanowałem, że tak będę spędzał wolny czas. Chociażby po tym, że kuchenka była kupiona ponad rok temu i duży plecak, którego jeszcze nie użyliśmy i być może nie użyjemy, ale zostały nam tam do tego karimaty, śpiwory, co się też przydało, bo jak się wychodzi z tym takim malutkim namiocikiem, to można to wykorzystać. Emilka ostatnio była pierwszy raz na swoim takim wyjeździe gdzieś tam właśnie ze szkoły na zakończenie roku. Powiem szczerze, że przydał jej się śpiwór. Tak by trzeba było kupić. No, moi drodzy, ja już ją wyłączam, bo ona już jest diabelnie gorąca. Super zupka, moi drodzy, zobaczcie. Grochóweczka. Miała być wodzionka, ale tak jak wspominałem, skwarki są za drogie, moi drodzy. Słoninka jest droga. Kosztuje tyle prawie wędzona, bynajmniej podobnie jak taka w średniej jakości kiełbasa, bo wiadomo, że prawdziwa taka szynka dojrzewająca to musi kosztować co najmniej 60-70 zł, żeby to było uczciwe mięso w tym wyrobie. No ale tak ten.
Tak czy inaczej nie jest to tanie, bo się śmiałem wodzionka, wodzionka, ale musiałaby być tak słoninka, boczuś, pieczywko, woda tam wiadomo zamieszać, tego z cebuleczką i jakby chciał zrobić taki duży garnek, to by musiał tej słoninki kupić za 15 zł, żeby to jakoś coś tam po prostu było i tak to by wyglądało, moi drodzy. Dobra, moi drodzy. Ja tam mam jeszcze takie więcej tych filmików z tych takich posiłków w polu, na razie ich nie wstawiam, ale na pewno za jakiś czas się pojawią na tym, na kanale. Pozdrawiam, moi drodzy. Ja będę już za chwilę tutaj konsumował tą zupkę. Kupiłem pieczywo, moi drodzy. No niestety, do grochóweczki musi być świeże, świeże pieczywo, a żeby było taniej, to no, kupiłem za 5 zł chlebek, taki świeżutki, bo taniej już się nie dało. Oczywiście to jest to takie już najbardziej, że tak powiem, niezdrowe z tych pieczyw wszystkich. Moi drodzy, tamte moje niezbędniki z tą taką siateczką niestety będą zostawały to z tym talerzem, zostawały w domu, bo ja dźwigał tego wszystkiego nie będę, bo się okazało, że wszystko parę deko i później się robią kilogramy. Dlatego tylko takie właśnie dwa niezbędniki. Otwierasz do oranżady, ewentualnie widelec i łyżka z nożykiem i osełka i tylko to zabieram i tylko to będę zabierał, nic więcej nie będę po prostu zabierał. I pojemnik taki tam, co wcześniej wspominałem, co miałem, używałem na taką tam na zupę, co można tam sobie na leczo, na zupę i można sobie nawet troszeczkę nawet za talerzyk może posłużyć. Można też konsumować z takich garnuszków. Aczkolwiek trzeba uważać, żeby nie porysować, bo nie wiem, na ile to jakościowo jest. W każdym razie wiem, że taki komplecik kosztował tych garnuszków, czajnik, patelnia i taki garnuszek na gotowanie tam na zupę czy coś, to kosztowało 99 zł w promocji. Taki survivalowy taki zestaw zapakowany w takim właśnie, moi drodzy, woreczku. Moi drodzy, muszę dzwonić do żony, bo znowu żona <laughs> podczas nagrywania filmiku do mnie dzwoni. Do zobaczenia, pozdrawiam i udanego urlopu wszystkim życzę. Takiego właśnie urlopu, żeby spędzać go. Przychodzi myśl, wychodzimy na pole, gdziekolwiek, nawet koło domu, z pół kilometra koło domu wziąć kocyk, usiąść się, zjeść kanapkę sobie tam coś, kawkę z termosika i spędzić większość dnia nawet można spędzić, jak się weźmie więcej kanapek. I super sprawa, moi drodzy. A jak ktoś ma jeszcze takie termosy, że może tam, to właśnie, co ja właśnie miałem ostatnio, co służyło mi za miskę, to się teraz przypomniało, to był taki termos.
Ktoś ma termosy takie różne plastikowe na zupy, na posiłki, to sobie może tam rano po śniadaniu coś po prostu upichcić. Wychodzisz i do wieczora cię nie ma, moi drodzy. I wszystko. Wszystko na temat. <laughs> Pozdrawiam, polski włóczęga. Do zobaczenia następnego razu. Hej! O!